A teraz, proszę Państwa, będziemy się zaokrętowywali na taki oto prom i popłyniemy nim na wyspę Gozo. Jedziemy autem, widać. O, młody kieruje, a ja filmuję. I do brzucha tego potwora będziemy zaraz się chowali. Tutaj widok na sąsiedni prom, a tam przypływa prom z Gozo. One rano pływają bardzo często, a najlepiej być chyba właśnie na prom o ósmej czterdzieści pięć, bo za piętnaście minut jest następny o dziewiątej, a potem to są już e, co pół godziny, a później nawet co czterdzieści pięć minut. No i płyniemy. Przed nami Gozo, a po prawej widać wyspę Comino, na której oficjalnie mieszkają tylko dwie osoby. No to jestem na Gozo, czyli drugiej co do wielkości wyspie maltańskiej. Idziemy do jaskini, a tutaj widok na taką plażę w zatoce. O, ładnie, co nie? A teraz przyszliśmy do jaskini z takim widokiem. O, jak mnie nie będzie widać, to będzie lepiej widać widok. Zaraz zresztą obrócę kamerę, to wam pokażę. To jest jaskinia, a z niej jest, podejdę bliżej, widok na plażę i na zatoczkę tam. A w zasadzie na zatoczkę i na plażę. Ale turkusowa woda. Malta to nie tylko plaże czy Klimatyczne miasta, Valetta i tym podobne. Ale to również miejsce, gdzie znajduje się kilka megalitycznych świątyni. Za mną widzicie świątynię Ggantija, która była do tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego czwartego roku największą megalityczną świątynią na świecie, a w dziewięćdziesiątym czwartym odkryto jeszcze większą świątynię w Turcji. Tutaj za mną pozostałości świątyni, która liczy sobie siedem tysięcy lat, bo ona jest datowana, pracę rozpoczęto pięć tysięcy lat przed naszą erą. No i za chwilę tam wejdę. A to, co widzicie, to są panwie solne, czyli miejsce do pozyskiwania soli z wody morskiej. Proszę bardzo, a fiordy to mają nie tylko w Norwegii, bo są też i na wyspie Gozo, na Malcie. A tutaj się ludzie opalają. Mnie wyspa Gozo się bardziej podoba niż główna wyspa Malty. Tu jest dużo więcej atrakcji turystycznych, takich przyrodniczych, nie tylko historycznych. I jeszcze zobaczcie kamienny most. O, a w zasadzie skalny, nie? Tam na górę można sobie wejść i pochodzić, jak ktoś chce. A tu dawniej na dole można było skakać do wody, ale teraz jest e, furtka, więc nie da rady.
Dzień dobry, cześć. Dzisiaj ostatni dzień na Malcie. Wieczorem lecimy do Polski, a dzień zaczynamy trochę nietypowo, bo córka chciała zobaczyć, jak wygląda maltański cmentarz taki tradycyjny. No więc wybraliśmy się e, na cmentarz niedaleko Valletty, no taki wybrany e, wczorajszego wieczora. Także zobaczcie, e, a my jedziemy za chwileczkę dalej do Birgu, czyli w zasadzie drugiej w kolejności hi- historycznej stolicy Malty. Ale o tym będzie później. No to jestem w Birgu. Za mną wejście od strony Imperial War Museum. A Birgu to jest druga w kolejności stolica Malty, bo pierwsza to była Mdina, druga Birgu, a trzecia i obecna to Valetta. Chcemy pochodzić sobie tutaj po Starym Mieście, a potem przeprawić się może łódką do, do Valletty i tam też jeszcze pochodzić. Postaram się coś Wam jeszcze tutaj oczywiście pokazać w międzyczasie. A Birgu słynie właśnie z takich pięknych uliczek. Zobaczcie, no akurat mi tu ludzie stanęli, ale zaraz ich nie będzie widać.
You see the decoration, right? That's an indication that this weekend the
Zaczęło się od tego, że spodobały się nam takie magnesy. I tutaj pan ma sklepik. Kupiliśmy po magnesiku, a ja wam jeszcze pokażę. <laughs> Hello. Zobaczcie, tutaj pan. To nie jakaś tam chińszczyzna, tylko ręczna. Oj, od tych diodowych lampek tak miga obraz, trudno. Ręczna robota. No i fajnie, wspomagamy lokalną ekonomię. Thank you very much.
Thank you, sir. Have a nice day.
Thank you. <laughs> Bye bye.
Bye.
A tutaj wnętrze domu z trzynastego wieku, do którego można wchodzić. To jest w tej chwili własność prywatna, ale można sobie pozwiedzać zupełnie nie niepokojonym przez nikogo. A tam moi. No i to ciąg dalszy tego domu z trzynastego wieku, a mówią, że nawet może był w dwunastym wybudowany. O. <laughs> A tutaj taka prehistoryczna lodówka.
Wiadomo, że śmiecie, ale to dziwne, bo to tutaj niby była
To chyba, nie wiem, to chyba pan, który to remontował, właściciel.
Yeah, it, it's really breathtaking, I would say.
A tutaj jest najstarsze, a, okej, najstarsze okno na Malcie i najlepiej zdobione.
We hear a lot of Polish uh, speaking people when we walk across, so.
No, a tu pan. A tuż obok tego e, domu z trzynastowiecznego jest taki zaułeczek i wszyscy robią zdjęcia. No, ciemno. No a tuż obok starego centrum w Birgu jest przystań jachtowa i można stąd popłynąć do Valletty, co mam nadzieję uda się nam zrobić. Nawet płynie jakiś prom, może to nie wiem, czy wycieczkowy, czy taksówka. Te jachty to chyba do tanich nie należą. Wsiadamy na łódkę teraz, w sensie na prom, i on chyba płynie do Valletty, zaraz się okaże. Udało się wsiąść na łódkę. Bilet kosztuje trzy osiemdziesiąt. No i zaraz płyniemy dalej, w sensie do Valletty. A widok jeszcze taki na ten kanał. Po prawej stronie widzicie właśnie Birgu, stare. A po lewej to są jeszcze takie pozostałości budynków z czasów, które były używane na różnego rodzaju magazyny w czasie wojny, również drugiej wojny światowej. No i nie wszystkie, jak widać, są jeszcze zagospodarowane.
Niezły stateczek. A tam przed nami Valetta. O, i widać windę. Tam na wprost. Widać windę i ona jest wliczona w cenę przepłynięcia tym statkiem, którym teraz płyniemy. Jeżeli to słychać, co mówię, bo strasznie wieje. A tutaj jest winda, gdzie można na górę wjechać do Valletty. Przypomina mi to trochę Lizbonę. Zaraz pojedziemy. Znaczy oczywiście by mi nie przepuścili i nie wybaczyli, gdybyśmy się nie wykąpali, więc e, dwie godzinki tutaj na mieście max i jedziemy się kąpać. A tutaj uliczka niby z praniem przewieszonym przez drogę, żeby się wysuszyło. E, ale to jest, myślę, raczej instalacja artystyczna albo zaproszenie do jakiejś kawiarni. Valetta jest najmniejszą stolicą na pewno w Europie, e, bo ma zero przecinek osiem dziesiątych, obrócę się może tak, będzie ciekawiej, e, kilometra kwadratowego tylko i sześć tysięcy mieszkańców. Co prawda pod względem liczby mieszkańców są mniejsze stolice, jak choćby Watykan e, czy Vaduz. Natomiast powierzchniowo to Valetta jest najmniejszą stolicą. Trochę sobie tu pochodzimy, a potem jeszcze jedziemy nad morze się wykąpać, a po południu czy wieczorem lecimy do Polski. <laughs> Ale kąpiel w morzu musi być jeszcze zaliczona. Tego mi moja młodzież nie wybaczy. No, <clears throat> a na koniec zwiedzania Valletty jeszcze ogród koło windy prowadzącej na dół do przystani portowej i płyniemy z powrotem do Birgu i na plażę. Przedostatni widok na Vallettę. Tam już jest Birgu. Tam płyniemy, a za górami czy za wzgórzami morze i plaża Świętego Tomasza, na którą się udamy w celu ostatniego wykąpania przed powrotem do Polski. Krótki i szybki był ten wypad na Maltę. No ale cóż, tylko był przedłużony weekend, za to za niecałe dwa tygodnie lecę do Azji, więc zapraszam do śledzenia kanału, zasubskrybowania, łapka do góry. To będziecie widzieć kolejne odcinki, dostawać powiadomienia. Was to nic nie kosztuje, a mnie daje satysfakcję, że oglądacie. Dzięki, cześć.
Na sam koniec pobytu na Malcie przyjechaliśmy jeszcze na plażę Świętego Tomasza. Tutaj kąpiółka i za godzinę jedziemy na lotnisko. Jest za piętnaście czwarta, a o siódmej mamy samolot. No, także jeszcze kąpiółki, popluskać się w wodzie i można wracać, albo i trzeba wracać do Polski.